Claire z trudem wchodziła po schodach swojego mieszkania z torbami zakupów. Mimo że znajdowała się na drugim piętrze, starsza kobieta była już po siedemdziesiątce, a jej torby ważyły bardzo dużo. Kobieta wstała bardzo wcześnie rano, aby udać się na rynek. Zniecierpliwiona, ponieważ otrzymała emeryturę dzień wcześniej. Nie chciała, aby jej wnuk Thomas wydał wszystkie pieniądze, zanim będzie mogła kupić jedzenie. Przyłożyła ucho do drzwi. Westchnęła, gdy usłyszała dźwięk telewizora. Za późno, mruknęła. Thomas się obudził. W domu śmierdziało alkoholem, a fragmenty rozbitych butelek były na podłodze w kuchni. Claire przyjechała późno. Thomas już wstał. Znalazł pieniądze i kupił alkohol. Starsza pani upuściła pełne torby i przycisnęła ręce do piersi. To nie był dobry znak. Kilka chwil później w drzwiach pojawił się wysoki facet z długą, gęstą brodą. Był to Thomas. Pachniał alkoholem. Claire skrzywiła się, gdy tylko rozpoznała ten zapach. Wydałeś już wszystko, powiedziała Claire ściszonym głosem. To nieprawda, krzyknął Thomas, unosząc gniewne pięści w powietrzu. Starsza pani instynktownie uchyliła się, by się bronić, a jej siostrzeniec wybuchnął gromkim śmiechem. Zrób coś do jedzenia, rozkazał w końcu. Claire natychmiast zabrała się do gotowania, uważając, by nie skaleczyć się potłuczonym szkłem. Thomas tymczasem usiadł przy kuchennym stole i nalał sobie ostatnią kroplę. Ona przygotowywała mu jajka. Chłopak rozpoczął swoją zwykłą rozmowę. Ach, kobiety, myślicie tylko o pieniądzach, wykrzyknął. Kobiety nie dbają o mężczyznę, chcą tylko jego pieniędzy, powiedział, zanim wybuchnął płaczem. Kiedy jego babcia postawiła przed nim śniadanie, Thomas otrząsnął się, zjadł łapczywie. Claire wiedziała, że po zjedzeniu zaśnie i będzie miała około godziny, aby wszystko naprawić, zanim Thomas znowu się obudzi. Bardzo martwiła się o swojego wnuka. Thomas stał się chłopakiem, którego już nigdy nie rozpoznawała. Wszystko zaczęło się 4 miesiące wcześniej, kiedy Thomas zamieszkał z babcią po tym, jak jego żona Swietlana wyrzuciła go z domu. Kobieta miała dość codziennych kłótni z mężem, który nie mógł utrzymać pracy z powodu swojego problemu z alkoholem. I w końcu małżeństwo rozpadło się, a on wprowadził się do babci. Claire wielokrotnie widziała, jak chłopak często płacze i stacza się na dno. Uzależniony od alkoholu do tego stopnia, że zniszczył dom swojej babci, która przygarnęła go, gdy Thomas został osierocony 15 lat wcześniej.
Po tym, co się stało ze Swietlaną, Thomas postanowił wyładować się na całej płci żeńskiej, ale niestety była tylko jego babcia, która wysłuchiwała jego skarg i ciągłych obelg oraz braku szacunku. Pomyśleć, że powitała go z otwartymi ramionami, gdy jej córka Jasmine i jej mąż Mike zginęli w straszliwym pożarze, pozostawiając swoje jedyne dziecko sierotą. Starsza pani często odwiedzała grób córki z Thomasem, ale niestety rodzina nigdy nie była w stanie pochować Mike'a. Władze nie znalazły śladu jego ciała. Oświadczyły, że mężczyzna musiał spłonąć. Thomas zawsze miał trudny charakter, a jego babcia musiała walczyć z pracownikami socjalnymi, aby uzyskać opiekę nad dzieckiem. W końcu wygrała, ale często zastanawiała się, czy nie byłoby lepiej odpuścić i pozwolić wnukowi odejść do rodziny, która lepiej by sobie poradziła z jego temperamentem niż starsza wdowa. Jego ojciec Mike bardzo go rozpieszczał. Nawet jako dziecko Thomas myślał, że może dostać wszystko, czego zapragnie. Często przeklinał na babcię, gdy spędzał u niej popołudnia po szkole, a ona próbowała zmusić go do odrobienia pracy domowej. Wierzył, że pieniądze ojca kupią mu wszystko, czego zapragnie, ale kiedy Mike zniknął, okazało się, że jego fortuna to tylko kłąb dymu. Pani Claire i Thomas nie mieli nic. Kiedy Thomasowi udało się ożenić 2 lata temu, jego babcia była przeszczęśliwa. Była wdzięczna, że znalazł partnerkę, która go kocha i nie może doczekać się emerytury i relaksu. Gdyby tylko mogła wtedy przewidzieć, jak sprawy się potoczą. Claire była pochłonięta wspomnieniami, zamierzając znaleźć aranżację w kuchni, kiedy usłyszała cichy szmer z drugiego pokoju. To był Thomas. Budził się z kacem. Był pewien, że ją zaatakuje. Musiała wrócić do samochodu i poczekać w garażu, aż jej wnuk znowu się upije i zaśnie, by mogła wrócić spokojnie do domu. Starsza pani szybko założyła buty, ale gdy już miała wychodzić, pojawił się Thomas. Żartujesz sobie, staruszko? Zapytał. Gdzie jest reszta pieniędzy? Chłopak rzucił się na babcię. Zaczął grzebać w kieszeniach jej płaszczu, w końcu wyciągając banknoty. Myślisz, że możesz robić ze mnie frajera? Warknął. Oczy staruszki wypełniły się łzami. Pobiegła do swojego pokoju, głaskając spuchnięty policzek. Płakała. Jak mogło dojść do takiego stanu? Co miała zrobić ze swoim wnukiem? Tej nocy Claire nie mogła zasnąć. Słyszała chrapanie Thomasa w drugim pokoju. Wkrótce umrze ze starości, jeśli Thomas jej czegoś nie zrobi. Naprawdę chciała odejść, ale nie w taki sposób. Była beznadziejna i z tęsknotą patrzyła na tabletki nasenne. Może gdyby wzięła ich wystarczająco dużo, zasnęłaby na zawsze, ale nie chciała tego robić. Była chrześcijanką. Następnego ranka poszła na cmentarz.
Przyniosła córce bukiet stokrotek, jej ulubione kwiaty. Przykucnęła na nagrobku. Proszę, wstań, moja córko, wróć do mnie. Odpoczęłaś już wystarczająco, wyszeptała przez łzy. Spojrzała na zdjęcie na nagrobku, na którym Jasmine się uśmiechała. Była przerażona. To była rocznica jej śmierci. Jak mogła zapomnieć? Gdy wracała do domu, nagle poczuła dłoń dotykającą jej ramienia i znajomy głos. Mamo, wszystko w porządku. Wróciłam po ciebie. Oczy kobiety rozszerzyły się. To była kobieta, na którą wpadła przed cmentarzem i choć minęły lata, była pewna, że to jej Jasmine. Kobieta zabrała Jasmine do ulicznej kawiarni, usiadła i uspokoiła się. Następnie opowiedziała swoją tragiczną historię. 15 lat wcześniej Jasmine wróciła do domu z biura. Zastała Mike'a ze swoją kochanką. Jasmine powiedziała, że chce rozwodu. Mike zagroził jej, że odbierze dziecko. Nikt nie zauważył, że jedna ze świec przewróciła się. Płomienie ogarnęły dom. Jasmine udało się wydostać, ale przerażona myślą, że Mike naprawdę odbierze jej Thomasa, zamknęła za sobą drzwi, skazując męża i kochankę na śmierć. Kiedy zdała sobie sprawę, że władze uważają ją za jedną z ofiar, postanowiła wykorzystać sytuację, aby zgubić ślad i uciec. Zabrała wszystkie pieniądze męża i uciekła. Ale teraz wróciła. Chciała spędzić cały dzień ze swoją matką. Wiedziała wszystko o Thomasie i Claire. Była zdeterminowana, by zabrać swoją starszą matkę z tego domu. Chodź ze mną, mamo. Nie będziesz musiała już się martwić, powiedziała. A co z Thomasem? Pomyślimy o Thomasie jutro. Nie martw się. Wychodząc z baru, przytulała ponownie swoją córkę. Claire nie mogła w to uwierzyć. Tego ranka chciała odejść. Zamiast tego odzyskała córkę. To wszystko na dziś. Jeśli historia Ci się spodobała, kliknij wideo na ekranie, aby zobaczyć więcej podobnych historii.